Widzieliśmy zajawkę HBK-a. Jednak to nie on wychodzi na arenę, to jest Lance Cade, pomocnik Chrisa Jericho.
No to trochę nowa sytuacja dla tego zawodnika. No zobaczymy.
Chris Jericho pokonał dzień wcześniej na Great American Bash HBK-a Shawna Michaelsa. Widocznie będą chcieli nawiązać do tego historycznego zwycięstwa.
Shawn Michaels, you used to be my mentor.
Shawn Michaels był dla mnie kiedyś mentorem.
And I know that last night you took the beating of your life.
Wczoraj został mocno pobity i uczestniczył w najtrudniejszej walce swojego życia.
But Shawn, I know that you're here tonight.
Shawn, wiem, że tutaj jesteś i mnie teraz słuchasz.
I know that you're listening to me right now. So Shawn, I'm inviting you to come out here.
Zapraszam cię na ring.
Now you can come out here after my match.
Możesz wyjść po mojej walce, podczas mojego pojedynku lub w tej chwili.
You can come out here during my match. Or Shawn, you can come out here right now.
Jeśli zdecydujesz się wyjść,
But Shawn, if you do choose to come out here, you and I are gonna have words that we should have had a long time ago.
to będziemy mieli sobie coś do powiedzenia. Coś, o czym powinniśmy porozmawiać już dawno temu.
Lance Cade wysoko stawia sobie poprzeczkę.
Powiem tak. Jest to dla mnie zdumiewające, jak zmieniają się ci zawodnicy, jak bardzo pragną podnieść swoją wartość, ale...
To nie HBK, to Paul London w drodze na ring. Słyszeliśmy gong, będzie walka.
The following contest is scheduled for one fall in the ring from Austin, Texas, weighing in at 190 pounds, Paul London.
1 na 1 Paul London kontra Lance Cade. Lilian Garcia zapowiada już ten mecz. Zobaczymy, do czego zdolny jest Lance Cade i czy da radę mistrzowi, byłemu mistrzowi tag teamów Paulowi Londonowi. Rozpoczynają. Ładny unik w wykonaniu Paula Londona. Kontroluje sytuację w tej chwili od tyłu, ale Lance Cade próbuje się wyswobodzić. Ładny unik. Seria ciosów.
No nie można by powiedzieć, żeby Lance Cade nie potrafił walczyć, ale Paul London, on jest zdecydowanie szybszym zawodnikiem. No teraz no, zrobił kolosalny błąd. Nie zwrócił uwagi na to, że Lance Cade już dawno się znalazł w innym miejscu, ale teraz backbreaker taki bezpośrednio na kolano.
Potężny backbreaker.
Uf.
Lance Cade w ofensywie.
I teraz jeszcze kopnięcie kolanem.
Potężny knee drop.
No, Paul London nie powinien się wiązać, nie powinien w bezpośrednim kontakcie walczyć, a teraz mało, że zrzucił go na kolano, to jeszcze stara się go przegiąć na tym kolanie. Potworny ból musi teraz przeżywać Paul London.
Dwa backbreakery. Potężny atak na część lędźwiową.
No ale proszę, znalazł jeszcze miejsce, żeby zadać dwa ciosy jeszcze teraz kolanem. Dzięki temu wyzwolił się z tego tak bolesnego dla siebie uchwytu.
Paul London widać bardzo obolały. Dwie akcje, ale bardzo skuteczne. Lance Cade dochodzi do siebie.
No, otrzymał potężny cios kolana bezpośrednio w twarz, ale chyba jeszcze Paul London jest jeszcze nie oprzytomniony, ale proszę.
Irish Whip i świetna odpowiedź Paula Londona. Jest już na trzeciej linii crossbody i skuteczne, ponieważ będzie odliczanie 1, 2, nie.
Nie. Nie, Lance Cade wykorzystuje swoje warunki fizyczne.
Skontrowany Irish Whip. Przeskok nad body rockiem, potencjalnym gigantyczny shoulder block w wykonaniu Lance'a Cade'a. Szybkość Paula Londona tak jakby była zbyt mała. Jedzie na czwartym biegu i ponieważ nie ma większych szans z doświadczeniem i siłą Lance'a Cade'a, a także przewagą fizyczną.
Tak, Lance Cade próbuje wykorzystać swoją przewagę fizyczną, co zresztą było widać w tym takim prostym pchnięciu bezpośrednio w ten narożnik. Teraz wciąga jak taką już upadłą zwierzynę Paula Londona na środek. No tak, i wykorzystuje te długie włosy.
No, takie już można powiedzieć
No i teraz...
sit down power bomb w wykonaniu Cade'a i chyba będzie 1, 2, tak jest i chyba będzie, jest na pewno zwycięstwo. Lance Cade wygrywa z Paulem Londonem.
No, co prawda jasne, nie był to ten przeciwnik, który sobie życzył, ale wygrał efektownie.
Powtórka tego bardzo, bardzo mocnego shoulder blocku. I to, co prawdopodobnie załatwiło sprawę. Jeszcze finisher.
I to, tak, do góry, bezpośrednio na plecy. Tu Paul London już był nieprzytomny. I Lance Cade zostaje zwycięzcą.
Okay, Shawn, if that wasn't enough to bring you out here, and maybe this will be.
Jeśli to ci nie wystarczyło, Shawn, być może kolejna osoba cię przekona.
Ladies and gentlemen, the man who quite possibly
Panie i panowie, oto człowiek, który prawdopodobnie zakończył karierę Shawna Michaelsa.
ended Shawn Michaels' career, Chris Jericho.
Chris Jericho.